Cześć, z tej strony Grzesiek z offtech.pl i dzisiaj zabieram Was bardzo krótką podróż po... Jeszcze nie powiem po czym, ale to <laughs> będzie naprawdę bardzo krótka podróż i tyle mogę Wam obiecać. Jeżeli kiedykolwiek w życiu spotkaliście się ze słowami tato, tato, zróbmy kino, to mam dla Was opowieść o tym, jak zrobić kino, aczkolwiek nie będzie to tanie kino, bo Samsung Freestyle w wersji pierwszej kosztuje dzisiaj jeszcze bliżej 3000 zł niż dwóch, więc nie jest to bagatelny wydatek, ale opowiem Wam o tym, dlaczego warto tym modelem się zainteresować i bynajmniej nie jest to recenzja sponsorowana. Po prostu to urządzenie, które sprawiło, że cała moja rodzina spędziła czas w domu, tak jak spędza w kinie, tylko że w przeciwieństwie do kina mogliśmy w tym czasie sobie leżeć, siedzieć, chodzić i robić inne różne dziwne rzeczy, jeść co chcieliśmy, gadać co chcieliśmy, nikomu nie przeszkadzaliśmy przy tym. Było to niezwykłe przeżycie, zwłaszcza wtedy, kiedy kładziesz się na plecach, na dywanie i oglądasz sobie kino, robisz sobie kino na suficie w salonie. Wiem, że brzmi to dziwnie, zwłaszcza kino na suficie w mieszkaniu, tym bardziej, że Freestyle jest urządzeniem, które powinniśmy zabrać ze sobą wszędzie. Ja je zabierałem też na zewnątrz, bo akurat były takie wakacje, które były, no delikatnie mówiąc, upalne, więc można było sobie skorzystać i na ścianie na przykład garażu coś wpuścić, ale najlepsze wrażenia były w domu, bo to małe urządzonko, mimo tego, że znajdziemy tutaj, uwaga, głośnik o mocy 5 W i taką naprawdę bardzo malutką, niepozorną konstrukcję, to urządzenie sprawia, że telewizor wieczorami idzie w odstawkę. Więc przygotujcie się na to, albo jeżeli chcecie odbić telewizor z rąk swoich pociech, albo jeżeli chcecie samemu pobawić się troszeczkę kinem w innym pokoju, niekoniecznie w salonie i mieć troszeczkę czasu dla siebie, albo jeżeli chcecie spędzić czas z rodziną i wspólnie obejrzeć coś na dużym pseudokinowym ekranie, no to to jest urządzenie po prostu dla Was. A najlepsze jest to, że ja nie wierzyłem w ten głośniczek 5-watowy. Wydawało mi się, że to jest niemożliwe, żeby urządzenie tego typu, tej wielkości po prostu zapewniło dźwięk, który pozwoli cieszyć się kinem. Od razu powiem, pozwala. Jeżeli tego się obawiacie, jeżeli będziecie powiedzmy do około 1,5-2 metrów od tego malucha, naprawdę dźwięk jest bardzo satysfakcjonujący, bardzo sensowny, zwłaszcza że większość z nas tutaj, jeżeli chodzi o mieszkanie, będzie oglądało go gdzieś w bloku, więc też nie będziemy ludzi stresować, zwłaszcza sąsiadów. To było uzupełnienie, które otrzymałem do testów i wygląda bardzo fajnie. To jest oczywiście zewnętrzna bateria, którą mogę zabrać ze sobą i tutaj dla Samsunga mega, mega brawo za to, że ta konstrukcja, ona jest genialnie przemyślana, bo zobaczcie, to urządzenie ma taką małą podstawę i możemy cieszyć się filmem w miejscu, w którym jest dostęp do stałego zasilania, natomiast to pozwala nam zmienić freestyla w coś, co zabierzemy ze sobą wszędzie. I zobaczcie, ja wystarczy, że teraz zrobię coś takiego. Trzyma się idealnie. Ja teraz tą konstrukcją mogę obracać we wszystkie strony, tak jak widzicie, to jest mega stabilne. Tutaj mamy oczywiście odpinany przewód zasilający. Wpinam go w jeden slot, Wpinam go w drugi slot i mogę zaczynać się bawić. Sama obsługa jest niezwykle intuicyjna i to jest coś, czym Samsung zapunktuje, zwłaszcza u tych osób, jakie nie przepadają za bawieniem się technologią, za poznawaniem możliwości urządzeń, za tym, żeby w jakiś sposób poświęcać czas, który można poświęcić na inne rzeczy, temu, żeby rozgryzać na przykład instrukcje. Więc tutaj, jeżeli macie obawy co do tego, że ten Samsung będzie wymagał od Was jakichś niesamowitych lektur, od razu Was uspokoję, że absolutnie nie. Ale żeby nie przynudzać, ja po prostu chciałbym Wam pokazać, jak to urządzenie działa w praktyce. Zobaczcie, jak to wyglądało na ścianie, zobaczcie, jak to wyglądało na suficie, zobaczcie, jak wygląda miejsce, które potrafi to urządzenie zagospodarować, bo jeżeli szukacie czegoś, co pozwoli Wam, tak jak wspomniałem, zamienić Wasze mieszkanie, dowolne pomieszczenie w mieszkaniu, gdzie znajdziecie kawałek ściany, a jeżeli ze ścianą będzie problem, tak jak u mnie, znajdziecie kawałek sufitu, to można naprawdę cieszyć się kinem w domowym zaciszu. I to jest coś niesamowitego, zwłaszcza ze względu na emocje, jakie Freestyle wyzwala. I do tego jeszcze chciałbym zaznaczyć jedną ważną, istotną z mojego punktu widzenia zwłaszcza rzecz, że, uwaga, możemy sparować z Freestylem więcej niż jeden telefon w jednym czasie i to nam daje masę możliwości, bo niezależnie od tego, czy my ze swoim smartfonem jesteśmy w domu, czy jest na przykład małżonek, małżonka, kolega, koleżanka, czy ktokolwiek inny, no to wtedy można będzie współdzielić to urządzenie. Bardzo fajne jest to, że tutaj streaming jest intuicyjny. Używamy po prostu tego urządzenia tak jak każdego telewizora Samsunga. Mamy tutaj to samo oprogramowanie, mamy tutaj ten sam Smart TV oparty na Tizenie i działa to genialnie. Nie miałem żadnych problemów, mimo tego, że korzystałem ze smartfona, tak jak teraz Wam pokazuję, to jest Realme, swoją drogą świetny, możecie gdzieś tutaj na górze zobaczyć test do tego Realme, który towarzyszy mi przez ostatnie 2 miesiące. I mówiąc wprost, ten Realme działał z Samsungiem genialnie. Wymagał doinstalowania jednej aplikacji od Samsunga i wszystko hulało błyskawicznie. Mnie się to bardzo podobało, bo obawiałem się, że Samsung w jakiś sposób, co już się zdarzyło chociażby w przypadku smartwatchy, zawęzi możliwości, jakie aplikacja tej firmy, właśnie tego producenta, czyli Samsunga, będzie traciła, kiedy zainstalujemy to na telefonie innego producenta. Tutaj tej wady nie ma. Po prostu tutaj wszystko działa tak, jak powinno działać. Do wszystkich funkcji miałem dostęp, bez problemu skonfigurowałem Netflixa, Amazona, HBO, oglądaliśmy na tym YouTube'a i to jest coś, co sprawdza się genialnie, idealnie, bardzo fajnie. Jeżeli miałem to do czegoś porównać, to ten projektor, mimo że to jest projektor do tego przenośny, jest w zasadzie czymś, co obsługujemy identycznie jak telewizory Samsunga, które słyną z prostoty obsługi. Zastanawiałem się, komu to urządzenie można polecić, bo uważam, że tutaj jedynym ograniczeniem, jedyną bolączką, jaka przy freestylu może gdzieś tam nas dotknąć, jest fakt, że on ciągle sporo kosztuje, ale teraz wyszła druga generacja tego urządzenia. Już samo to nam mówi, że ta jedynka musiała sprzedać się naprawdę ciekawie. No i jeżeli koszt, jaki musimy ponieść, czyli bliżej tych 3 niż 2000 zł, nie będzie stanowił obciążenia dla naszej kieszeni, to Samsung jest idealnym uzupełnieniem telewizora. Moim zdaniem on nie zastąpi tego telewizora, ale jeżeli chodzi o takie odświętne obejrzenie czegoś, o obejrzenie czegoś razem, o zabranie ze sobą na przykład filmu, na przykład meczu, na przykład koncertu na zewnątrz, czy zrobienie tego w domu, ale z większą ilością osób i po prostu z taką atmosferą, jakiej oczekujemy od kina, no to tutaj to wszystko znajdziemy. Do tego jeszcze, jeżeli by mi się zamarzyło, ja mogę podpiąć sobie przewodowo jakiegoś rodzaju odtwarzacz, żeby tutaj odtwarzać treści przewodowo, a nie tylko korzystać ze streamingu. Genialne jest to, jak ten model radzi sobie z poziomowaniem treści, z ustawianiem tego na ekranie, tego, co powinien wyświetlać, czy ściana będzie pod kątem, czy będzie prosto, czy ten projektor ustawimy, na przykład rzucając go na ścianę w ten sposób na podłodze, czy on będzie stał o tak na wprost, jak przyzwyczailiśmy się do ustawiania rzutnika. Zawsze obraz się dopasuje i to jest coś genialnego, bo my nie musimy manipulować tutaj ani aplikacją, ani pokrętłami żadnymi, dostosowywać tego, co widzimy. Ten obraz będzie duży, ten obraz będzie miał prawidłową płaszczyznę, to nie będzie trapez. Mnie to absolutnie uwiodło, ale uwaga, zdarzają się sytuacje, że trzeba zaczekać minutę, dwie, zanim urządzenie wybierze optymalne ułożenie na ścianie, zwłaszcza jak ja bawiłem się zmieniając sufit, ściana, sufit, ściana, więc wtedy takie przypadki miały miejsce, ale ogólnie freestyle sprawił, że ja przekonałem się, najzwyczajniej mówiąc, do projektorów.